Witamy w podcaście Chrześcijańskie Q&A. Rozmawiamy tutaj na tematy wiary, zbawienia, Kościoła i chrześcijaństwa. Z tej strony Damian.
Kamil?
Dzisiaj odpowiemy na nie do końca pytanie, tylko na taki komentarz, który jest trochę zarzutem w naszą stronę, więc chcieliśmy tą sprawę wyjaśnić i myślę, że to też dużo dobrego przyniesie pozostałym słuchaczom. I teraz cytuję. Widać, że nie macie pojęcia, co dzieje się w Kościele katolickim. Sam Pan Jezus go ustanowił. Czytacie, a nie wiecie. Przykład. Mówicie, że w Kościele katolickim nie czytają Biblii i nie opierają się na Biblii. Na każdej mszy czytane są fragmenty Biblii i to nie jeden. Po drugie, w Kościele katolickim nie modlą się do obrazów, tylko przez obrazy o wstawiennictwo, tak jak Izraelici na pustyni do węża, którego Mojżesz wywyższył, aby każdy, kto na niego spojrzy, uszedł z życiem. Czytacie i nie wiecie? To jest moja interpretacja, a tamta wasza. Tylko ja nie wciskam kłamstwa ludziom. To może rozbijmy sobie to pytanie na dwie części. Bo tu jest pierwsza część o tym, że nie wiemy, co się dzieje w Kościele katolickim, że nie wiemy, że tam jest czytana Biblia. No,
No nikt takiego czegoś nie mówił. Nie mówiliśmy nigdy czegoś takiego, wręcz to akurat jakbyśmy coś takiego powiedzieli, to jak tutaj pan zauważył, nie bylibyśmy za bardzo, że tak powiem, przebiegli, bo <laughs> to jest łatwe do sprawdzenia i wiadomo, że to jest czytane, są fragmenty Słowa Bożego w Kościele katolickim i nikt takiego czegoś nie mówił, że nie są. Tak, natomiast no, czy nie wiemy, co się dzieje w Kościele katolickim? No wiemy, co się dzieje w Kościele katolickim i tutaj pan mówi, że opierają się na Biblii, ale opierają na Biblii swoje wymyślone historie, tak bym to powiedział, ale nie wyciągają z Biblii tego, co ta Biblia sama chce powiedzieć. Więc można czytać Biblię 150 razy na różne sposoby i sobie po prostu budować swoją filozofię dookoła tego, tak jak budowali zresztą faryzeusze, dodając różne rzeczy, których tam nie ma. Tak samo jak pan tu dodaje zresztą, co właśnie my tego nie powiedzieliśmy, ale pan już tu skłamał, ponieważ <laughs> Izraelici nie mieli się modlić do węża, tylko na niego popatrzeć.
To może przeczytamy od razu fragment na ten temat.
Co jest różnicą.
To jest Księga Liczb, rozdział 21, werset od 4. Potem wyruszyli od góry Hor w kierunku Morza Czerwonego, aby obejść ziemię Edom. I lud bardzo się zniechęcił w drodze. Lud zaczął więc mówić przeciwko Bogu i Mojżeszowi: dlaczego wyprowadziliście nas z Egiptu, abyśmy pomarli na tej pustyni? Bo nie ma chleba ani wody, a nasza dusza obrzydziła sobie ten cienki chleb. Zesłał więc Pan na lud węże jadowite, które go kąsały, i pomarło wiele osób z Izraela.
I lud przyszedł do Mojżesza i powiedział: zgrzeszyliśmy przez to, że mówiliśmy przeciwko Panu i przeciw Tobie. Módl się do Pana, aby oddalił od nas te węże. I Mojżesz modlił się za lud. Wtedy Pan powiedział do Mojżesza: wykonaj jadowitego węża i umieść go na drzewcu. I stanie się tak, że każdy ukąszony, kiedy spojrzy na niego, będzie żył. Mojżesz wykonał więc węża miedzianego i umieścił go na drzewcu. Gdy wąż kogoś ukąsił, a ten spojrzał na węża miedzianego, pozostawał przy życiu. No więc widzimy tutaj, że Izraelici nie modlili się ani do węża, ani przez węża, ani w żaden inny sposób, tylko mieli na niego spojrzeć. Tylko spojrzenie na węża, zwrócenie się w tamtym kierunku dawało im życie.
No i tak samo ludzie w kościele rzymskokatolickim nie zdają sobie z tego sprawy, że objawienie się już zakończyło. I choćby jakaś największa księżniczka tam w kościele, czy tam jakaś zakonnica miała nie wiadomo jakie mistyczne objawienia i nie wiadomo jakie sny i nie wiadomo co tam by jej się ukazywało, jeżeli to jest sprzeczne z tym objawieniem, które mamy, jak powiedział święty Paweł, kto głosi inną Ewangelię, czyli inną, czyli że zbawienie nie jest tylko w Chrystusie, przez Chrystusa, nie jest z wiary, bez uczynków, tak, aby się nikt nie chlubił, to niech będzie przeklęty, tak? I to mówi Paweł, żeby nie było, że ja to mówię, tylko Paweł to mówi. Jeżeli ktoś głosi coś innego, że trzeba teraz nagle się wstawiać do Maryi, czy ktoś się za nami wstawia, Słowo Boże mówi, że mamy jedynego arcykapłana, który w niebie się za nas wstawia, to za was się wstawia Maryja, ale wy będziecie potępieni, a za nas Chrystus ku zbawieniu, tak? Bo to jest coś zupełnie dwie różne drogi, tak? I tak samo jak Kościół rzymski sobie z tego nie, ludzie w Kościele rzymskim sobie nie zdają z tego sprawy, bo ciągle mają jakieś dodatkowe informacje, że już Maryja za niedługo nie będzie tylko już pośredniczką dodatkową, co już zaprzecza Słowu Bożemu, bo jedynym pośrednikiem jest Chrystus, to teraz nagle jeszcze będzie współodkupicielką. To w ogóle już bluźnierstwo i niech ten Kościół będzie przeklęty i tyle. Drugie pytanie, że tutaj taka interpretacja, że nie modlimy się do obrazów, tylko przez obrazy, no i co to zmienia? No to czy te obrazy są jakimś teleportem, że jak się modlę obok, nie przez obraz, tylko na przykład się modlę normalnie w domu, to już jest źle, to już nie trafi, bo przez ten teleport, nie? A w domu muszę mieć też jakiś krzyżyk na ścianie albo w ogóle właśnie to jest zaprzeczenie Słowu Bożemu, bo Słowo Boże mówi od początku do końca wyraźnie, że nie można tworzyć sobie żadnych obrazów, rzeźbi i w ogóle na ten temat jest tyle w Słowie Bożym, że Naprawdę szkoda gadać, dlatego jak pan tutaj twierdzi, że Kościół katolicki się opiera na Biblii, to właśnie nie wiem, w którym miejscu się opiera na Biblii, bo w drugim przykazaniu jest napisane, że nie możesz tworzyć żadnej rzeźby człowieka, ani tam żadnych zwierząt, ani czegokolwiek podobizn żadnych, do których się masz modlić, więc w Nowym Testamencie, jak chcemy powiedzieć właśnie te wszystkie takie interpretacje śmieszne, które Kościół katolicki sobie wystrugał z drewna, też tego nie można znaleźć, bo święty Paweł mówi do Ateńczyków wprost, wskazuje im na miejsce puste, gdzie nie ma żadnego Boga i pokazuje im to, że właśnie czcicie tego Boga, którego nie znacie. Tak? Na nim ten, który jest Panem nieba i ziemi, nie mieszka w świątyni zbudowanych ręką, ani nie jest czczony rękoma ludzkimi, tak jakby czegoś potrzebował, ponieważ sam daje wszystkim życie i oddech i wszystko. My swoimi rękami nie możemy Boga zrobić i przez albo jakiegoś już tym bardziej człowieka, tak? Bo jeżeli <clears throat> jeszcze ta koncepcja w Kościele rzymskokatolickim, kim jest święty i tworzenie ze świętych jakichś nadludzi, to też jest mylne i właśnie robienie ich obrazów i posągów, bo Słowo Boże mówi, że każdy jest święty, kto wierzy w Chrystusa. Jeżeli ty nie jesteś święty, to masz problem, bo nie jesteś zbawiony po prostu. Każdy zbawiony jest święty. I tyle, bo nie jesteśmy święci swoją świętością, tylko świętością Chrystusa. My jesteśmy uświęceni, usprawiedliwieni. Tak, bo my sami nie jesteśmy święci ani sprawiedliwi. Tylko Bóg jest święty. No i właśnie to wszystko się rozmywa. Proponuję po prostu wziąć Słowo Boże, otworzyć od pierwszej Księgi Rodzaju, przeczytać do końca z otwartym umysłem, tak jakbym nigdy nic nie wiedział na temat Słowa Bożego i sam wyciągał wnioski. I sam widział, co jest napisane w tym tekście i sam z niego wyciągał to, co tam jest, a nie dodawał tego czegoś, co tam nie ma.
Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Podcastu można słuchać w aplikacjach na przykład na Spotify jako podcast, ale też na naszym kanale na YouTubie Żyjesz Tylko Raz. Jeżeli macie do nas jakieś pytania, to tam w komentarzach można te pytania wpisywać. Na następne nagranie najprawdopodobniej zapraszamy w następny czwartek o 18:00, jeżeli Pan pozwoli. A dzisiaj dziękujemy za słuchanie i do usłyszenia.
Do usłyszenia.